Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj śpieszę do Was z przepisem na cudowny olejek na odporność. Ja się za chwilę wybieram, jeszcze jestem taka trochę nieuczesana, <laughs> na zamojskie kolędowanie, więc czeka mnie dwie godziny na dworze. Dlatego postanowiłam sobie zrobić mieszankę olejkową na odporność. Ostatnio promowałam bardzo OnGuard olejek, który sam w sobie działa odpornościowo, więc można go stosować zupełnie tak jakby oddzielnie, ale ja sobie postanowiłam wymieszać te zapachy, które tutaj znajoma poleca, w roloniku. Rolonik oczywiście różowy, do tego jest nakręteczka taka rolonikowa, którą będę sobie tutaj smarować ten olejek. Zakręteczka, no wszystko w kolorze różowym, wiadomka, nie? I teraz podaję przepis na ten olejek. W skład tego olejku, tego rolonika będzie wchodził olejek bazowy, którym uzupełnię brakującą powierzchnię i wymieszam te wszystkie olejki, ale dodam go na końcu. A na początku dodam tak, dwie krople kadzidłowca, pięć kropel lemona, dwie krople oregano, pięć kropel OnGuard i pięć kropel drzewka herbacianego. Powinno pachnieć cudownie. To teraz do dzieła.